Piotr Niedzielski przed galą Babilon M M A dziewięć. Pojedynek, z którym, w którym zmierzysz się z niepokonanym Brazylijczykiem. Powiedz właśnie, kiedy walczy się z niepokonanymi rywalami, to oznacza, że on ma mniej tych dziur i słabszych stron, czy po prostu jeszcze nie zostały odnalezione?
Myślę, że jeszcze nie zostało odnalezione.
Mhm. A fakt, że, <laughs> fakt, że nie zrobił właśnie tej wagi, jakoś co, cokolwiek zmienia, czy, czy po prostu dalej robisz swoje i nie patrzysz na to?
Nie, nic to nie, nie zmienia. Ja cieszę się, że mi waga zeszła perfekcyjnie, czuję się świetnie, a jutro będę się czuł jeszcze lepiej. Także nie robi to w ogóle dla mnie wrażenia, że nie zrobił tej wagi. To jego pech, bo trzydzieści procent z jego gaży przejdzie na moją stronę, także dla mnie lepiej.
Mhm.
A próbowa- próbowaliście go zmusić do tego, żeby on tę wagę zrobił, żeby dociągnąć go do godziny piętnastej, że okej, wiemy, że ranne ważenie nie wyszło, że jest przewalona waga, jest czas do piętnastej, ma ciąć.
Nie, ja nie jestem od zmuszania, jestem po to, żeby jutro z nim wygrać i, i no nie chciał robić, no to jego sprawa. Ja do, do robienia wagi podchodzę charakternie i nigdy się nie zdarzyło tak, że nie zrobiłem tej wagi. Mój przeciwnik nie zrobił tej wagi, no w, o, okazał mi brak szacunku tak naprawdę, bo jeżeli się u-, umawiamy na dany limit, to powinno się tego, do tego limitu no, dotrzymać słowa, tak? Dlatego, no mówię, ja nie robię, nie robi mi to wraż-, nie robi mi to różnicy, po prostu on będzie miał mniejszą wypłatę.
Pamiętasz, spotkaliśmy się jakoś jakiś czas temu, rozmawialiśmy i mówiłeś tam troszkę, narzekałeś, że ta twoja kariera nie może nabrać e, rozpędu. No teraz chyba e, jesteś w końcu zadowolony, bo są te regularne e, starty i brak kontuzji, więc chyba jest dobrze.
Tak, tak, no jest dobrze. To jest moja trzecia walka w roku, mam nadzieję, że zrobię jeszcze czwartą w tym roku, a ta czwarta walka, znaczy nie staram się nie wychodzić poza tą walkę, która będzie jutro, ale jednak myślę, żeby zrobić tą czwartą walkę w roku i żeby ta wa-, czwarta walka w roku była walką o pas.
Wyszedłeś tutaj na to ważenie bardzo pewnie, bardzo też e, widać, że jesteś w bardzo dobrej formie. Jak to jest e, przygotowywać się do walki w środku wakacji, gdzie tutaj wszyscy myślą o jakichś wyjazdach, a ty musisz tutaj na tej sali cały czas w treningu być?
Jeżeli robisz to, co lubisz, to cały czas masz wakacje. Co miałbym robić? Imprezować? Zajeżdżać się co weekend? Wolę spędzać czas na sali i, i dobrze się czuć. Także ja robię to, co robię z pasją I nie robi mi to różnicy, czy to są wakacje, czy to jest okres świąteczny. Ja lubię być w formie, <laughs> lubię się dobrze czuć, także, także to, że mam walkę w sierpniu, to zupełnie nie robi mi to różnicy.
Powiedz, mówiłeś o tym, że to chciałbyś celować w walkę pas, czy to miał być pas Babilonu i jeżeli tak, no to wiesz, ta kategoria nie jest jakoś szczególnie wielce obsadzona, więc można typować jakieś nazwiska, które gdzieś tam mogłyby się pojawić. Kto byłby godny, żeby z Piotrem Niedzielskim o ten pas zawalczyć?
O, trudne pytanie. Tak jak mówiłem, staram się koncentrować na tej walce, która będzie jutro. A kogo, kogo, kogo mi dadzą do kolejnej walki i czy to będzie walka o pas, to, to, to nie jest zależne ode mnie, także też nigdy sobie nie wybierałem przeciwników, tylko biłem się z każdym, kogo mi dany organizator dał, także celuję w pas organizacji Babilon M M A i to jest taki mój cel teraz, także, także ciężko pracuję i wierzę w to, że, że zdobędę i że będę miał ten pas.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Bardzo dziękuję.